Dzień dobry. Dawno mnie na tym kanale nie było i miałem nagrać pewne wnioski, które wyciągnąłem z przemyśleń, z przydługawej przerwy, bo jest tutaj, myślę, że można uznać, że to jest miesiąc przerwy. Wrzuciłem film, co prawda, na kanał drugi z Undertale, oczywiście w tym samym, jakże niesamowicie otwartym i wulgarnym stylu, który miał mi dać jakąś taką swobodę, czyli ten drugi kanał. Ale tutaj nic się nie zadziało. I co dalej z tym kanałem, no? To jakie wnioski przemyśleń? Nagrałem jakiś godzinny film, jakieś pierdolenie, że jak w stylu podcastu, co tak naprawdę niewiele wnosiło. Ja staram się teraz, mam nadzieję, w 10 minut to powiedzieć, bo i tak mam mało czasu, więc no w 10 minut i od razu lecę spać, bo jutro do szkoły. Wypaliłem się znacznie, jeśli chodzi o dziennikarstwo. To znaczy nie mam żadnych pomysłów. Znaczy inaczej, pomysły są, ale jakiejś takich chęci, samozaparcia do ich realizacji nie mam już. Prawdopodobnie wynika to z tego, że jest to na pewno efektem pewnych problemów, które dotknęły mnie w ostatnim czasie. Dlatego też brakuje mi tej takiej motywacji, żeby coś zrobić, bo pomysł miałem, chciałem nagrać filmy w stylu newsowym, dotyczących, oczywiście się odsunę, żeby było, dotyczących piłki nożnej. I miałem przygotowane, oczywiście nie skrypt, bo chciałem zrobić to tak, że poczytam artykuł, a potem coś tam od siebie, coś tam moimi słowami opowiem. No i nawet siadłem do tego filmu, nagrałem pierwszy klip, miałem nagrać i tak od nowa, bo tam było coś nie tak, bo wydawało mi się, że coś tam poszło niezgodnie z planem, po prostu się pomyliłem. Natomiast później już do tego filmu nie usiadłem, bo tak jak mówię, te problemy mnie w dużej mierze przytłoczyły. Nie dawało mi już motywacji, jak już odeszłem od kompa i ta ostatnie tutaj takie, ostatnie tutaj, jakby to wyrazić, ostatnie jakieś napływy motywacji, o, zniknęły. Zniknęły, ja ten film usunąłem i powiedziałem sobie, że nie będę tego nagrywał. Miałem jeszcze nagrać shorta dotyczącego o homoseksualizmie Andrzeja Stękały, nagrałem. Jest to kontrowersyjny temat, nie powiedziałem tego jeszcze w kontrowersyjny sposób, co chciałem zrobić, bo po tym shorcie zasadniczo miał wyjść podcast, w którym gdzieś tam wyrażam swoje myśli, co ja uważam, co ja myślę. I tam miałem w ogóle popłynąć i powiedzieć całkowicie, co myślę o tej sytuacji.
I co myślę w ogóle o tym problemie społecznym, żeby nikt tutaj się nie poczuł urażony, że to jakaś dyskryminacja. Problem społeczny, chodzi mi o to, że jest to pewien dylemat, który ludzi tutaj dzieli na dwa obozy, że albo tolerancja, albo nienawiść. Ewentualnie są ci, którzy są bardziej ugodowi, ale ich jest najmniej. I też tego podcastu nie nagrałem. Ja kiedyś miałem w ogóle zajebiście fest dużo zajawki, jeśli chodzi o tworzenie materiałów. Oczywiście też one nie były dobrej jakości. Teraz gdy się do nich bardziej przykładam, ta sytuacja wygląda kompletnie inaczej. Ale też gdy się do nich bardziej przykładam, gubię tą zajawkę po prostu. Gubię tą zajawkę. Czy było coś w planach, co jeszcze miałem nagrać? Mega dużo rzeczy, ale no powiem szczerze, no problemy prywatne, osobiste, o których część pewnie wiecie, przyczyniły się znacząco do tego. I co pewnie się zdziwicie, bo pod moimi filmami nie ma jakichś komentarzy typu co za idiota, zjeb, pedał jebany. Nie ma takich komentarzy. Są ewentualnie komentarze merytorycznej krytyki, ale ich też ostatnio nie widziałem. W ogóle YouTube jeszcze ten zabił ten kanał, zaraz to powiem. Ale się pojawił. Uwaga, coś czego pewnie nie widzieliście, ale wielokrotnie to powtarzam. Pojawił się na moim kanale hejt. Znaczy na moim kanale. W związku z nim. Bo na moim kanale go nie było, jak pewnie zauważyliście, ale prowadzona była na mnie mocna nagonka, że ze względu, może nie YouTube'owych, ale ze względów prywatnych na serwerze publicznym Discord, która doprowadziła do tego, <laughs> że aktualnie leczę depresję. To znaczy oczywiście nie bezpośrednio, bo gdzieś tam jednym z czynników. No i kolejna rzecz, no właśnie, YouTube zabił ten kanał. <laughs> Jak zacząłem bardziej luźniej do tego podchodzić, dodałem tutaj mocniejszy język, YouTube postanowił po prostu zwyczajnie, nie wiem czy shadowban, nie poleca tych filmów. Ostatni film miał kilkadziesiąt wyświetleń, a jeszcze niedawno filmy robiły po kilkaset. Wiadomo, że... Kurde, Snapchat. Wiadomo, że jakby ten kanał nie jest jakiś prosperujący do tego, żeby mieć kilka tysięcy wyświetleń, ale chociaż po te kilkaset. Wiadomo, że to nie jest coś dużego, tak? Bo dużym wyświetleniem mówimy o kilka setkach tysięcy, milionach, a tutaj kilkaset tylko. Kilkaset po prostu. Ale dla mnie to dużo, jak na wielkość mojego kanału, gdzie to było 700 koła, tak? Chciałbym mieć 700 koła, ale 700 subskrypcji ponad. I to kilkaset dawało mi szansę rozwoju. A teraz jest niżej. Totalnie nie wiem, co chcę robić. To było moim marzeniem. I nie będę jakoś się bardzo tutaj rozgadywał, w ogóle nie jestem przygotowany do tego materiału. Słuchajcie, Macie jeszcze szansę ten kanał odbudować. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Jest pewien plan. Ja tutaj założyłem taką tezę, czy odchodzę z YouTube'a na tytule. Natomiast jest jeszcze taka furtka. Furtka w rozwoju mojego kanału, żeby tego kanału nie zamknąć. Otóż rozpoczęcie na dobre tej serii podcastów, czy może vlogów, przemyśleń na jakieś tematy. Faktycznie przemyśleń, tak jak pierwotnie w tytule mieliśmy zawarte przemyślenia Patryka. Może przy tym zostaniemy, może wejdziemy do nowej nazwy, czyli ta nazwa Mówię co myślę, zobaczymy. Ale faktycznie jakieś przemyślenia i po prostu będę mówił po prostu co uważam na dany temat. Trochę przy, jak to się kurde mówi, trochę tutaj rozpalę ludzi w komentarzach. Może, to nie jest pewne. Wstępnie nie mam jakichś wielkich planów. To jest taka furtka, jeśli chodzi o zostanie na YouTubie. Znaczy zostanie na tym kanale, bo pobocznie rozwijam, gdzieś tutaj macie w opisie kanał Patrykosik Plus, gdzie tam gram w gry i ogólnie są jakieś takie rzeczy poboczne. Jest furtka, mamy podcast. Planuję też iść w komentary. Zobaczymy też, jak to będzie. Jestem w ogóle w trakcie przeprowadzki teraz. To jest tak, że totalnie nie wiem, kiedy to się skończy. Totalnie nie wiem, kiedy się wprowadzę do nowego domu, więc przez maj może materiałów nie być, ok? W sensie przez połowę maja, może przez cały maj. Totalnie nie mam pojęcia, tak sobie to na oko rzucam. Może być nawet dłużej. A jak nie, to będę się starał telefonem nagrywać. Zobaczymy, zobaczymy. Jest ta furtka. Może coś się tam odpali, a jak nie, to zapraszam was wszystkich na kanał Patrykosik Plus. Proszę wejść i proszę, kurczę, kliknąć w ten film. A może ludzie klikną, no bo jak jest odchodzę z YouTube'a, to ludzie z reguły będą raczej zastanawiać się, czemu odchodzę, no i klikają i się dowiadują. Tylko weźcie, oglądajcie do końca. Ja wiem, że większość mojego filmu to no tak, zastanawiam się. To są zapychacze, pauzy. Znaczy pauzy róbcie. Pauzy róbcie, jak mówicie. Jak zastanawiacie się, co powiedzieć, wystarczy zamilczeć i dać sobie czas po prostu na powiedzenie danego słowa. I oczywiście mi się zdarzyło czasami przerywniki wrzucić, ale oczywiście pracuję nad tym. No to jest tyle. Dziękuję wszystkim, którzy tu byli, ale nie odchodzę z YouTube'a, daję sobie po prostu czas, czy wprowadzę nowy format, czy nie. A jak będę chciał odejść z YouTube'a, to po prostu o tym poinformuję. Nie mówię od razu, bo jak zrobię, że odchodzę z YouTube'a, to mnie nabierze znowu motywacja, tak jak było wielokrotnie. Jest 10 minut filmu, jest 10 minut filmu. Jeżeli coś pominąłem, zapraszam na Instagrama, tam na relacjach, oczywiście Instagram, o właśnie tytuł, nazwa Instagrama, Nazwa Instagrama tutaj, tutaj. Nazwa Instagrama Patrykosik podłoga, na końcu 2K, czyli Patrykosik KK podłoga. No i tam będę informował na bieżąco, co się z kanałem będzie działo. I jeszcze zapraszam na kanał Patrykosik Plus, zostawienia subskrypcji, gdzie po prostu będą pojawiały się materiały z gier. W takim, no dość moim stylu. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.